Boom! Siemano, z tej strony Mike i witam Was serdecznie w drugim odcinku Chodź na chwilę. Z tego miejsca chciałbym serdecznie Wam podziękować za wszystkie komentarze na naszych social media, jeżeli chodzi o Instagrama czy YouTube'a, jak i również w prywatnych wiadomościach. Dodajecie mi i Maćkowi skrzydeł. A gdzie jest Maciek? No właśnie Maciek, powiem Wam, że już tak osiadł na laurach chłop. Błysnąłeś tak jak w piekiełku, jak dziewczyny się za tobą oglądały i mówiły, że to jest Maciek. No to więc w takim razie z tego miejsca również chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że Maciek jest bardziej rozpoznawalny. <laughs> Słuchajcie, tak jak obiecałem w pierwszym odcinku, w dniu dzisiejszym wprowadzamy trzecią osobę, jeżeli chodzi o team Mike Media.
Ale nie od ciebie.
Jest to osoba bardzo kreatywna, twórcza, ma mega zmysł, jeżeli chodzi o Instagram Reels, czego przykładem było ostatnio nawet pokaz swoich umiejętności, jeżeli chodzi o montaż rolki w dziesięć minut, gdzie jak pokazałem tą rolkę klientowi, to klient pierwsze co zapytał się mnie, czy to było nagrywane aparatem profesjonalnym. Nie przedłużając więcej, chcemy Wam przedstawić tą osobę, ale najpierw, żeby ta osoba mogła wejść tutaj na plan, to musisz trzy, dwa, jeden. Wow! Siemano! I oto ona, jedyna w swoim rodzaju, Natalia. Siemka.
Cześć, cześć.
Cześć, to jest nasza pani z telefonem.
Pani z telefonem, która miała rozpocząć całkiem inaczej to wejście. Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie w studiu Mike Media. Dzisiaj moim i Państwa gościem. Nie mam dzisiaj gości, bo to ja jestem gościem.
No właśnie, dzisiaj, na, <laughs> dzisiaj Natalia, ty jesteś naszym gościem, jesteś nową osobą w teamie Mike Media, ale żebyśmy mogli sobie dalej porozmawiać razem z tobą, co będziesz tutaj robiła, za co będziesz odpowiedzialna, to musimy z powrotem przywołać naszego kumpla.
Ja pstryknę, zawsze chciałam to zrobić. Mogę?
Dobra, no. O kurde, no. Siema Macieju, cześć.
Dzięki za przywołanie, bo już się nudziłem na backstage'u. Cześć, Nacia.
Hej.
Natalia, żeby przybliżyć bardziej widzom twoją osobę, przygotowaliśmy kilka pytań do ciebie, dobra? Pierwsze z nich jest, tak jakbyś mogła pokrótce powiedzieć, jak rozpoczęła się twoja ścieżka zawodowa.
Ja kiedyś um, zapowiadałam swój zespół taneczny na scenie jako konferencjer yy, i zapytała się mnie pewna pani, która była z telewizji lokalnej, czy nie przeprowadziłabym sondy ulicznej. Ja jestem taką osobą, która jak ktoś mi mówi, skaczesz? No to skaczę, więc stwierdziłam, że spróbuję. I tak właśnie rozpoczęłam pracę w telewizji lokalnej, później była to telewizja regionalna. Związałam z, też z telewizją, z mediami swoje studia, poszłam na studia dziennikarskie.
Dobra, Natalia, przybliżmy widzom w takim razie, za co będziesz odpowiedzialna w Mike Media. Tutaj sobie z Maćkiem rozpisaliśmy takie funkcje dla ciebie, function, żeby to było fajnie fancy. I lecimy po kolei. Live Instagram Reels.
O, to jest fajna rzecz, którą, tak jak nadmieniłeś na swojej storce, chyba udało nam się zrobić jako pierwszym tutaj.
Na Podkarpaciu w ogóle, nie?
Mianowicie na podstawie materiałów, do których miałam dostęp, zmontowałam filmik, który pojawiał się już w trakcie trwania imprezy, czyli wszyscy odbiorcy naszego klienta mogli zobaczyć, co aktualnie się u niego dzieje.
Jest to pewna nowość, którą będziemy sukcesywnie rozwijać, jeżeli chodzi o budowanie naszej marki Mike Media. Ja szczerze, nie wiem Maciek jak ty, nie widziałem czegoś takiego w żadnym klubie, więc uważam, że to, co żeśmy wymyślili, to jest na plus.
Ja byłem zaskoczony, bo wiedziałem, co Nacia potrafi i wiem, co my potrafimy i widząc to, jak ona to szybko montuje, już nie mówiąc o nagraniach, ale sam montaż jest przekozacki, nie?
Ja, ja byłem w szoku, że coś takiego można wykręcić na telefonie i dlatego szapoba, ale to, co zrobiłaś, to było coś niesamowitego. Zresztą zaraz zobaczycie sobie tutaj gdzieś podgląd będzie tych filmików, albo na przykład tutaj.
Próbowałam wcześniej, ale mi nie dali. To, to, to ten moment był.
Eee, Natalia, <clears throat> też nie od dzisiaj razem z Maćkiem wiemy, że fajnie śmigasz na TikToku, gdzie twoje TikToki podjeżdżają prawie pod sześćset tysięcy wyświetleń, więc również Natalia będzie odpowiedzialna za rozwój TikToków naszych klientów.
Te, te TikToki to jest y, śmieszna sprawa trochę, powiem Wam szczerze, bo ja bardzo często powołuję się na to, żeby być autentycznym, żeby być prawdziwym, żeby trochę dać wejść ludziom do swojego domu, do swojego życia z butami. Ja mianowicie na TikTokach, do których się przykładałam dość mocno, czyli jest ekstra muza, fajny montaż, one są spoko, ludziom się podobają, mam fajny odzew, ale jak wrzuciłam TikToka z porem albo ze szlafrokiem, gdzie ja generalnie nieogarnięta, gadałam coś do telefonu, to to było właśnie coś, co zrobiło wow na moim profilu i to mi udowodniło, że nie do końca zawsze musi być wszystko przerysowane, fajne, tylko wystarczy być sobą.
Ja niedawno wystartowałem z TikTokiem dzięki y, Tobie i powiem Wam, że dla mnie to świetne medium, bo naprawdę ostatnio nawet byłem pochwalony przez gościa, albo nie będę tego mówił, bo nie będę się chwalił.
Michał Sikora Majka pochwalił. Cześć, Michał!
E, dokładnie tak, no dobra, okej, to powiem e, ostatnio na live'ie naszego znajomego Kamila Tylutkiego, którego gościł Michał Sikora, bardzo znany filmowiec, jeżeli chodzi o filmy ślubne, pochwalił mnie, moją personę, mówiąc, że jestem autentyczny, jestem wariatem i fajnie się to sprzedaje i faktycznie to się przekłada tak, jak on mówi, nie? Bo patrząc od momentu, jak z Maćkiem żeśmy razem wystartowali z samym tym projektem, to mamy bardzo duży odzew, jeżeli chodzi o naszych klientów i każdy mówi do nas, że tak trzymać, keep doing, keep pushing, go, go, go.
Jakie będziesz prowadzić szkolenia w Mike Media?
<laughs> Będzie ich na pewno dużo.
A o jakiej tematyce?
Mm. Mi się bardzo podoba, że my jesteśmy zespołem. Takim fajnym punktem w momencie szkoleń będzie przede wszystkim to, kiedy będę mogła na przykład usiąść z Wami, spojrzeć na Wasz profil i powiedzieć Wam, kurczę, wiecie co, to jest do poprawy, to jest źle, to jest dobrze, to jest fajne i pomogę Wam zrozumieć, w jakim kierunku iść.
Natalia, e, będę bezczelny. W swojej karierze nie spotkałem kogoś, kto tak świetnie mówi i uczy, jak mówić do kamery.
O tobie.
O tobie. E, I nawet powiem szczerze, że ja sam widzę błędy w swojej mowie, przyznaję się do tego i cieszę się, że czasami mnie po prostu punktujesz i pum, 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 strzelasz do mnie, bo sam chcę być lepszą wersją samego siebie i to też będzie takim punktem zwrotnym, jeżeli chodzi o szkolenia dla osób, które chcą zacząć właśnie przygodę z profesjonalistką, która ma w tym wiedzę i doświadczenie.
To są lata mojej pracy, Podkreślę, że ciężkiej, bo to nie przyszło wszystko samo. Ja też popełniam błędy. To nie jest tak, że ja się nie mylę, tylko ja inaczej zwracam na to uwagę, kiedy to robię. I nauczyłam się mówić o tym ludziom. Na przykład w dniu wczorajszym ćwiczyłam z Majkiem ry.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Przechodzimy do pytania numer trzy. Jak dotychczasowy zawód będzie przekładał się na pracę w Mike Media?
Pewnie jak ktoś zobaczy mojego Instagrama, czy mnie podczas pracy, nie uwierzyłby, jakbym powiedziała, że kiedyś nie wyobrażam sobie sytuacji, w której stanęłabym przed kamerą i mówiła tak swobodnie, rozmawiała sobie z wami, mówiła do kamery. To są umiejętności, których nabyłam w pracy, czyli przede wszystkim swobodne mówienie, kreatywność podczas robienia zdjęć, w publikowaniu swojego wizerunku w sieci. Ja mam takie podejście do tego wszystkiego, że mm, wszyscy teraz mówią, że szkolimy z mediów społecznościowych, nauczymy was nagrywać filmy, nauczymy was wideo. A ja myślę, że trzeba przede wszystkim nauczyć się,
Bycia autentycznym.
ale nie po prostu mówić, że jestem autentyczny, tylko żeby lubić siebie, żeby z przyjemnością oglądać swoje materiały, żeby cieszyć się z tego, co publikujemy. No i tak mi się wydaje, że tak powinno być.
Lubisz oglądać swoje materiały?
Ja widzę u siebie bardzo duży progres, też z waszą pomocą, bo umówmy się, nic nie przychodzi nam od razu, tylko trzeba na to mnóstwo czasu i to nie jest tak, że pójdziecie na jedno, drugie, trzecie szkolenie, a zrobicie sobie trzy, cztery zdjęcia i nagle powiecie, dobra, ja mogę robić Instagram, mogę go uczyć. Mnie się wydaje, że żyjemy teraz w takich czasach, gdzie jeżeli ktoś kupi sobie drogi, fajny aparat, to jest fotografem. Jeżeli ktoś tam ma ileś set lajków, bo albo sobie je kupił, albo po prostu dobrze wypromował swój profil, no to jest nagle blogerem, influencerem i tak dalej. Ja mam takie podejście, że nie liczy się ilość lajków, nie liczą się zasięgi, a liczy się content i przede wszystkim, przede wszystkim to, czy to jest zgodne z tym, co my robimy na co dzień. Ja się tego uczyłam latami. Mm, oczywiście nie wszystkim musi się podobać moja praca, ale uważam, że też człowiek im ma więcej hejterów, tym odnosi większy sukces. Cieszę się, że mogę być też dla niektórych inspiracją, tak jak mogę się inspirować wami. <laughs> Nie, a tak...
Ej, ale nie no, serio, to powiem wam sztos. Ja jestem tak dumny, że się ludzie inspirują nami, że to jest naprawdę top of the top. To, co powiedziała właśnie Natalia, to jest właśnie wizja, jeżeli chodzi o rozwój Mike Media. Chcemy być autentyczni, chcemy być szczerzy i chcemy robić to, co kochamy i jesteśmy profesjonalistami w tym, co robimy. Nie lubimy ściemy, nie lubimy udawać, więc w tym kierunku chcemy iść razem, w trójkę.
No i przede wszystkim stoi za tym jakość, bo my z Majkiem jesteśmy odpowiedzialni za, za kamery, za większe bebechy. Natalia tutaj idzie mocno w wideomarketing, jeśli chodzi o telefon i to jest to, co jest teraz na topie.
Jest bardzo kreatywna, ma fajną wiedzę, fajnie analizuje różne firmy, fajnie podchodzi pod różne case study, więc jak najbardziej uważamy, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu.
I ostatni main of the main, czyli Nacia będzie prowadzić wywiady z gośćmi, których będzie zapraszać sama.
Ja swojego czasu bardzo dużo realizowałam wywiadów podczas koncertów, juwenaliów. Pracowałam, tak jak nadmieniłam wcześniej, w lokalnej telewizji regionalnej też. Miałam styczność z materiałami live, wywiadami live. Było to między innymi, uwa- uwaga, na FIFA Cup, panowie. Wow. Musiałam zadawać pytania, nie mając pojęcia, co ci panowie robią.
O.
<laughs> A tak poważnie, wywiady i live'y to jest coś, co ja lubię, co kocham i zawsze mnie cieszyła praca z ludźmi i dla mnie rozmowa jest sztuką i chciałabym wam ją pokazać.
Mam pytanie.
Tak?
Yy, z kim wywiad zapadł Ci najbardziej w pamięć?
Z Kamilem Bednarkiem, z którym widziałam się już niejednokrotnie, ale pierwszy wywiad, jaki z nim przeprowadziłam, był właśnie na spontanie. Bo ja, nadmieniając wcześniej do sondy, którą przeprowadziłam, realizowałam ją na Chat Festival, który był dość znany tutaj na Podkarpaciu. I szłam z intencją, że robię sondę uliczną taką z ludźmi, jak im się podoba, jak się bawicie. A jednak wyszło, że idę do Kamila. No, to był taki hardkorowy dla mnie czas, ale ja zawsze w ten sposób się uczyłam. Ja nie korzystałam z tego, tak jak wszyscy, którzy mówią, kupimy sobie szkolenie, poczytamy książki i nagle mogę uczyć ludzi, tylko ja jestem praktykiem, jestem samoukiem yy, i no, chciałabym was też tego nauczyć.
Kończymy drugi odcinek, chodź na chwilę. Dziękujemy wszystkim za pozytywny odzew pod pierwszym i zapraszamy Was do dyskusji pod tym. Piszcie, co chcecie zobaczyć w następnym.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Zapraszam do zobaczenia. Cześć, pa!
Eee, słuchajcie, nie byłbym kreatywny, gdybyśmy w sposób niekreatywny zakończyli ten odcinek, więc żegnam Was serdecznie, do widzenia, na razie. Co robisz zawsze przed snem?
Sprawdzam wszystkie profile społecznościowe, które prowadzę, bo się zawsze boję, czy wszystko dopięłam na ostatni guzik. Z reguły wychodzi, że tak, ale później mam stresa, przebudzę się jeszcze raz, sprawdzę, a później się cieszę, że wszystko jest w porządku i zasypiam.
Jak poznałaś Maćka?
To jest tak skomplikowana historia, że ja tego nie rozumiem. Gość jest ode mnie z miasta. Naprawdę. Urodziliśmy się w Dębicy, mieszkaliśmy tam. Musiałam przyjechać do Rzeszowa i iść do pracy, prowadząc urodziny Galerii Rzeszów po to, żeby poznać się z Maćkiem.
Dlaczego media społecznościowe?
Bo to lubię, bo tam są ludzie. Ja uważam, że internet i media społecznościowe to jest jedna z fajniejszych rzeczy, które mogły nas w życiu spotkać, bo nawet w momencie kiedy, takich trudnych czasów, które mieliśmy ostatnio, ja nie czułam się wyłączona ze społeczeństwa. Mogłam z wami rozmawiać.
Z czego jesteś najbardziej dumna?
Z tego, w jakim miejscu się znajduję.
Dlaczego Mike Media?
Zawsze marzyłam, żeby pracować z ludźmi, którzy kochają to, co ja. I wydaje mi się, że w tym momencie jestem w takim miejscu. Zarówno Maciek i Michał to są... Mike. Miałam powiedzieć Mike. Nie zdradźcie mnie, że to powiedziałam. <laughs> Wydaje mi się, że nadajemy na tych samych falach, że podchodzą z miłością i z pasją do ludzi, nie tylko do ludzi, ale też do swojej pracy. To jest coś, czego brakuje tutaj.